Odnowiony stadion Skry z zapleczem na Euro 2012. Takie wizje ma irlandzki inwestor Global Partners, który intensywnie zabiega o możliwość zrealizowania koncepcji na Polu Mokotowskim. Zaczęło się od spłaty 23-milionowego długu. Kolejne 180 milionów Irlandczycy chcą przeznaczyć na zbudowanie m.in. stadionu lekkoatletycznego na 15 tysięcy widzów, akwaparku i boisk treningowych. Ale oczywiście nic za darmo. Inwestor dofinansuje obiekty sportowe, jeśli będzie mógł zbudować obiekty komercyjne przy żwirki i wigury, apartamentowce i biura, najchętniej 40-piętrowe. To wstępna koncepcja naszkicowana przez słynną pracownię architektoniczną. Tymczasem miejscowy plan zagospodarowania Pola Mokotowskiego nie uwzględnia żadnej komercyjnej zabudowy. Ostateczne słowo należy jednak do Rady Warszawy. Inwestor robi wszystko, by zrealizować koncepcję budowy budynków komercyjnych. Wystąpił o wyłączenie terenów Skry z miejscowego planu zagospodarowania. Przedłużenie wieczystej dzierżawy terenu, która kończy się w 2014 roku. Do Ministerstwa Sportu trafił także wniosek, by Skra stała się zapleczem treningowym dla Euro 2012.